Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciuś.
Siema!
Zapraszamy na kolejny odcinek z Bloons TD6 i oczywiście lecimy z kolejnym challenge'em, wyzwaniem, w którym będziemy grać. No zaraz się dowiecie czym, tylko nie wiemy jeszcze, jak to działa.
No ja też nie.
<laughs>
I powiem ci tak, nie? Ja nie mam ulepszonych tych małpek, nie?
Ja też nie. Mamy kłody, wybraliśmy sobie kłody, poziom trudności wysoki.
Dzielimy ekran na pół, bo zostawiłeś dzielony, gdzie razem współpracujemy.
Razem współpracujemy, oczywiście, że razem, jak najbardziej.
No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze, bo już myślałem, że mnie zlejesz, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Także dzisiaj daliście nam, żebyśmy zagrali sobie inżynierem. My nie graliśmy inżynierem, bo ja mam 0, Maciuś też ma 0. Tylko kwestia jest taka, my za bardzo nie wiemy, jak on działa. Czy on właśnie stawia obok wieżyczki, czy on się zamienia w wieżyczkę, więc tak naprawdę tego wszystkiego się dowiemy na starcie. Ja się zastanawiam, jak to idzie, no bo widzisz, patrz, jest tu idzie, nie?
No.
Tylko jak idzie tu i potem skręca, na pewno jakoś przechodzą pomiędzy, ale...
No idzie... Albo gorzej, może najpierw idzie tutaj, od razu skręca na prawo, idzie do góry przez wioseczkę.
Ja postawię tu, weź postaw tu po drugiej stronie, żeby na razie robiły w ten sposób.
Dobra.
Nie wiem, jak to tu zadziała, szczerze mówiąc. Sprawdźmy sobie też ulepszenia, ponieważ daliście nam ulepszenia, którymi powinniśmy się oczywiście sugerować, czyli dosyć standardowo 5, 2, 0, czyli robimy
Nie, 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 mi się wydaje, że to nie jest to ustawienie, nie? To było do poprzedniego trybu, czyli jakieś...
tu, no, nie no, normalnie 5, a nie, przepraszam, 5, 0, 2, czyli tak, tworzy tymczasowo strzelających strażników i ustawia ich w pobliżu, to jest trochę jak z Team Fortressa, mi się wydaje.
No. <laughs> No może tak.
<laughs> Zwiększa wydajność, pozwala inżynierowi
Jak to jest napisane?
<laughs> bez ny i spacja jest, inżynierowi na częstszą produkcję strażników pianki i pułapek.
Inżynier... No, ciężko.
Czym jest pianka? Może zakleja jak okna.
No jak to? No mordoklejki te takie.
<laughs> Zwiększa prędkość strzelających strażników i ataku inżyniera.
No.
Okej. I rozlokowuje się z różnymi typami zadawanych obrażeń. A, czyli z tego co rozumiem, lodowe, ogniste. A właśnie, jeśli chodzi o te mroźne, to jak tu ta wieżyczka jest mroźna, to ostatnio nam mówili, że te lodowe całe małpki nie zadawały nam obrażeń.
A luźne. No. No.
W sensie one ogólnie zadają mało obrażeń i że nie zadawały obrażeń białym i tym takim zebrowym, bo one są odporne na mróz.
Dlaczego? Bo ten sam kolor był.
No, na to wychodzi.
Aha, no do...
No i potem masz, tworzy super potężnych, ale wysoce niestabilnych strażników.
Aha.
Nie wiem czemu niestabilnych.
Ale słuchaj.
Może emocjonalnie.
34. To jest nic, <laughs> to jest nic teraz, nie?
34, to co ostatnio robiliśmy, to jest nic. No i teraz tak, masz 5, 0, 2, czyli ponadwymiarowe gwoździe i szpila.
No.
Unieruchamia balon na krótki czas. Fajne w sumie po uderzeniu.
No.
Albo możemy iść na 2, czyli na szybszą inżynierię i 5 w drugim, czyli większy obsługiwany obszar, dekonstrukcja, pistolet na gwoździe i strzały strażników zadają dodatkowe obrażenia moabom. Fajne w sumie. Trochę jak z działem, nie?
No ale i tak słabo.
Gdzie pierwsze były normalne, a drugie w tego.
Nie podoba mi się to ustawienie, nie?
Rozpyla piankę, która usuwa kamuflaż i odrastanie oraz przekłuwa ołowiane balony. Fajne, fajne, fajne. Może nawet od tego zaczniemy, bo jak ołowiane się zaczną pojawiać, to no.
No, niech będzie, no.
Umiejętność podkręcania namierza inną wieżyczkę.
By super doładować jej prędkość ataku. A, czyli wzajemnie się będą ulepszać, dlatego w tej te...
Ty, to może będziemy mieli atak speed taki fajny super.
No i teraz tak, jeszcze sprawdźmy tak.
Dwa.
Włada pistoletem na gwoździe, który przekuwa balony, ulepszenia pozwalają tworzyć strzelające gwoździe i wieżyczki strażnicze. Czyli nie wiem, czy będą przekuwać te balony zakamuflowane, a one na razie strzelają.
Wiesz co? Teoretycznie ja tam nie widziałem właśnie nic z kamuflażem, nie? I może być problem. Wiesz, o co chodzi, będą zakamuflowane i automatycznie co zrobimy wtedy?
Z tego, co mi mówili, to tak jak na przykład te lodowe robiliśmy, to wtedy możemy zrobić tu na przykład większy promień i rytm dżungli i możemy pójść w blokadę wzrostu w radar i tu podobno biuro daje specjalną wiedzę o przekłuwaniu balonów, pozwalając pobliskim małpkom przekłuwać wszystkie typy balonów.
No. Okej, no nie, no to super akurat jest.
Czyli możesz postawić wioskę i wszystkie, które są w okręgu, są w stanie używać tego, nie?
No, ale wiesz, że to kosztuje troszeczkę, nie?
No oczywiście, że kosztuje, nie?
No i co, myślisz, że z jedną mapką i z ulepszeniem wioski na razy 10 uda ci się przejść to wtedy?
Nie no, ale myślę, że na spokojnie, nie?
80 poziomów?
Jak sobie to zrobić.
No nie, nie.
8000 co prawda kosztuje, ale no.
No nie.
To jeszcze trochę. Na razie to skup się na tym, że zbieramy pieniądze.
<laughs> Dobra, mapka inżynier.
W którą ty idziesz? Bo ja pójdę w tą drugą. Robisz ten górny czy środkowy?
No to ja pójdę 2, 5, 0 w takim razie układ.
Pójdziesz w tą 2.5.0, to ja pójdę w tą 5.0.2.
No. Ta. Niby ulepszę większy zasięg, ale ponadwymiarowe gwoździe.
Jeden balon. A dobra, ściąłeś go, nieważne.
Ej, super będą wyglądały małpki. Zobacz, jak moja będzie później wyglądać super balonowa małpka. Pokaż im to.
Jak twoja będzie wyglądać?
No normalnie kliknij na swoją małpkę.
Ale to robisz środkowy rząd.
A.
Ty nie robisz tego, robisz ten rząd.
A. Jaka lipa.
<laughs> O, jak będzie wyglądać, a ty nie na to kliknąłeś przecież.
<laughs> No nie, ja myślałem, że będę Max Payne'a robić normalnie.
Nie, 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 nie. Dobra, czyli tak, ja idę w pierwszą, ty idziesz w środkową.
Dobra, no to jednak 2 i 5.
Strzelający strażnik. 540, to jeszcze trochę.
No dobra, no niech będzie, no zgodziłem się już wcześniej, to już nie będę uciekać.
Bum, strzelający strażnik. O! Wyrzucił wieżyczkę, widzisz to? Zoba.
Plum, plum. A, no faktycznie.
Strażnik. A, i on się nie respi, nie, jakby nie niszczy. O kurde.
Ja też wyplułem, bo ja mogę lecieć to 2, 5, nie?
Czemu? Ale czemu są... Chwila.
A, co jest?
Ale dlaczego jest tyle tych wieżyczek? Aha, oni je respią i one znikają.
Nie wiem. Ej, to dobrze w sumie. Ej, to jakby było więcej małpek w jednej małpce, tak naprawdę.
Nice. Czyli 502, czyli teraz idę jeszcze w to, czyli masywilizacja pozwala gwoździom przekuć po 8 balonów naraz, w tym zamrożony. O kurde.
O!
Dobra, lecimy w to. 480 muszę nazbierać, żeby coś tutaj zrobić, szczerze mówiąc.
Ja jeszcze 150 i ulepszę szybszy inżyniera. O, proszę bardzo, już mogę coś zrobić.
Ja w sumie ci powiem tak, ja zainwestuję trochę w nasze pieniądze, bo my powinniśmy sobie tu, myślę, jak najbardziej rozwijać i testować różne rzeczy, więc chętnie prześlę ci oczywiście część stawki.
Dobra. Tu, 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 tu.
Proszę bardzo, mamy porówno mniej więcej.
O, to ja bananowcia postawię, o.
O, i szybsza inżynieria, proszę bardzo, i cyk, lecimy.
Niech se leci. Dziękuję.
Czyli w takim razie już mogę cisnąć. Większy obsługiwany obszar.
Aha, szybsza inżynieria, czyli będzie szybciej rzucał. Okej. Właśnie, ja też powinienem sobie w banana zainwestować. Albo, nie no, w wieżyczkę nie.
Ja już postawiłem... Ty, moje bananki są teraz już te żółte, zobacz.
Gdzie? No są żółte.
Jeszcze... No ale wcześniej nie były.
Raz, dwa i co ty mówisz? Małpi bank? Idziesz?
Ja idę w Małpi Bank, no. On był dobry, w sumie bardzo szybko zbieraliśmy pieniążki przecież.
Dobra, to tylko muszę uzbierać jeszcze 4000.
<laughs> Tylko, no ale na spokojnie.
<laughs> Tylko 4000.
O.
Mogę też ulepszyć szpilę, bo ja miałem 502, tak jest. Czyli to i szpila.
Małpka inżynier. Jak to brzmi w ogóle?
Dobra. No pięknie, pięknie. Ale zobacz, widzisz, tobie się banany rozpią dookoła. A zobacz, jak ja nie będę ruszał, to banany będą tylko góra i po prawej.
Ja wiem. Spokojnie, moje takie DPI jest ustawione, że nawet się nie obrócę, a myszka już jest na twoim ekranie, nie? I wraca do mojego.
A, dobra, dobra. Zoba, ty.
Ej, jeden balon przeleciał.
Fabrykę kolców odblokowałem.
Jeden balon przeleciał, mayday! Bo zakamuflowany czy coś tam.
Bo... O, o. A nie, zapomniałem, że mam umiejętność, gdzie na końcu i tak się tego robią.
No, to super się wydarzyło.
Ale to chwila, one będą widziały te.
No właśnie chyba nie.
Dobra, czyli
Tak, będę chyba. Jest, tylko że na trzeci poziom muszę ulepszyć swoją małpeczkę.
usuwa kamuflaż i odrastanie oraz przekuwa balony. No, no, no.
No, ale 2000 PD, no to jeszcze trochę potrwa, zanim ja to zrobię.
Jeszcze chwilę. Zobaczymy, jak coś, to będziemy na razie bazować na tych kolcach, nie?
No jasne, że tak.
To nie jest większy problem. Banany trzeba zebrać.
Wiesz co, ja też je postawię, ja mam tylko 3. No ale to bez różnicy.
No ja muszę też uzbierać jeszcze na zębatki, jeszcze jest. To na razie olej tą inną ścieżkę, w którą idziesz, tylko rób tą środkową.
Nie, nie, ja już nie mogę nic więcej zrobić.
Aha, dobra.
<laughs> No, taki jest problem, że zrobiłem te pierwsze górne i później już wytraciłem całe pieniążki tak naprawdę.
Okej.
Ale zdążymy.
Żaden problemik.
2000 jeszcze tylko expa muszę zdobyć, nie? To takie za 6 rund.
O, o. Musimy spowolnić lekko.
No ja już nie mam.
Ja muszę dokupić, nie problem. Mam trochę pieniędzy jeszcze, minimalnie. Pup.
Wiesz co?
Pup.
Chyba ja też muszę coś zrobić w razie co.
Pup. Dobra, jest okej. Nie, jest okej, ja ustawię trochę kolców.
Tak?
Ta, nie musisz nic robić. Nie inwestuj na razie bez sensu.
A co to znaczy przepych? Zwiększona produkcja gotówki we wszystkich wieżach, a balony pękają o 20% więcej. Aha.
Ciężko stwierdzić mi obecnie.
Ty, no ja zapomniałem, że w banku się zbiera pieniążki, ale na spokojnie tylko 1000 było. O, 38.
Ja dopiero wstawiłem, wiesz? O, widzisz, patrz, ołowiane idą.
No. No, jeszcze przekuwają czy nie? Nie, o kurczę.
Jeszcze nie są, ale możemy zrobić tego. Teraz mam trochę pieniędzy, to uzbieram na tego, na to, tylko że jeszcze ulepszenie kosztuje, nie?
Dobra.
Potrzebujemy 2000, 3000, 11 tysięcy prawie potrzebujemy.
Oj, to dużo jest.
11 plus cena wioski, czyli 13 prawie. Więc no, jeszcze troszeczkę.
<laughs> Chyba małpka inżynier sobie nie da rady, <laughs> żeby po jednym cios strzelać, nie?
A czy przynajmniej na początku będzie ciężko, nie?
No.
Zębatki 1800, no niedługo zębatki mogę kupić, ale mamy też po jednej tej, nie?
Te twoje małpki zatrzymały niektóre baloniki.
Dopiero.
W sensie, że gwoździe wbiły i czekały.
Przychłuwają, no, przybijają jakby.
No.
To jest spoczko akurat. Idą zakamuflowane.
2000. O nie. O i to ile?
Dobra. Czas przyinwestować, skoro robimy tak.
No.
Teraz tak, postawię tu wioskę. Ulepszę jej... Co jest? Dobra, ulepszył się zasięg.
Halo, no.
Raz, dwa i potrzebuję...
Bardzo ładnie. Ile?
Masz jakieś pieniądze?
Ile potrzebujesz?
Tylko 8.
Tysięcy?
No, jeszcze potrzebuję. Dobra, nieważne. Dobra, jest.
Dobra.
Mistrz wywiadu, proszę bardzo. Małpie...
To oddaj.
Chwila, chwila, ale kupi...
<laughs>
O, dobra, przeskoczyło. Jakiś lag dziwny.
Ale co jest wszystko, tak?
Jest wszystko, tak.
No i teraz super.
Jeszcze mamy potem umiejętność do broni, daje pobliskim małpkom 50% do prędkości ataku i przekuć na krótki czas, czyli umiejętność można włączyć taką.
Ja ogólnie lubię w gierkach attack speed, nie? Teoretycznie wiesz, nie musi dobrze przekuwać, ale jak attack speed jest tak szybki, nie?
<laughs>
No to automatycznie to samo już wygrywa.
W teorii nie musi przekłuwać. <laughs>
No w teorii nie musi przekuwać, wiesz, mocniej, nie?
Dobra, mamy 2000, ja mam w banku, ty masz kolejne pieniążki, dobra. Ale poszło, teraz już mogą widzieć wszystkie, nie? Tylko pamiętaj, że jak będziesz stawiał, to musi być w zasięgu tego, nie?
No to super. No dobra.
Czyli możesz tu na dole postawić, tu możesz po prawej, tu możesz stawiać, ale na razie nigdzie indziej, nie? Bo nas nie stać na to.
Ja teoretycznie nigdzie nie chcę małpki stawiać A dobra, postawię.
Na razie oszczędzasz.
Gdzie mogę postawić? Pokaż mi Lejon. Jeszcze raz.
No możesz kliknąć go, tak samo tutaj. I tu widzisz rejon, tu jest.
No tutaj.
Możesz po prawej postawić, tu na dole, tu możesz jedno piętro niżej, możesz tu bardziej po prawej.
Ty, no nie mogę tutaj, nie? Nie sięgnie.
Jak sobie życzysz.
Czy myślisz, że sięgnie?
Nie mam pojęcia. I tak możesz postawić podstawową i możesz ją sprzedać za jakiś tam procent, nie?
No nie będę tak robić.
Ale nie, chwila, pokazuję ci przecież na górze chyba.
A.
Odjedź kawałek w górę.
No jest niby.
No.
No to załapało.
Czekaj, bo patrz. A widzisz, patrz, jak stawiasz, to patrz, jest nad tym.
A jest, dobra, że Lejon pokazujący, gdzie mogę być ulepszony.
Ile... Tak, ile masz tego?
Super.
No. Szybsza inżynieria. O, zębatki mogę odblokować. Dobra, to lecimy w zębatki.
Pam, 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 pam.
A że zębatki 620, trzeba poczekać.
Dobra.
Minimalnie. Minimalnie, minimalnie. Bardzo ładnie leci na razie. A i teraz widzą wszystkie typy balonów.
Ustawimy tak. Ile?
No właśnie, jakbyśmy wiedzieli to przy zamrażających, to też byłoby łatwiej.
No właśnie.
Dobra, są zębatki, proszę bardzo. Zębatki dały mi... Zwiększa prędkość strzelających strażników i ataku inżyniera, czyli sam inżynier strzela szybciej i one. Dobra, ulepszam drugą, jeszcze będę trzecią ulepszał w międzyczasie. Bo tu i tak zanim uzbieram expa na tą kolejną, to...
Dobra. Ja nawet chyba nie... O, już mogę. Ja...
Zobacz, zobacz, jakie trzymają, zobacz, jak po lewej przytrzymują.
No, dobrze.
<laughs> Nice.
A która to jest runda? 39. No to już tak teoretycznie się stresuje troszeczkę.
No, wydaje mi się, że mamy bardzo słabo na razie.
No będzie bardzo słabo, jak był problem z tym balonikiem. No nie.
No, dobra, lecimy, lecimy. Strzelający strażnik, szybsza inżynieria, zaraz zębatki.
O co tu chodzi? Ty, co one mi tutaj takie jakieś czary mary washing washing robią, ty zobacz.
To jest piana jakaś. A możesz cel ustawić, weź przestaw cel tam na skraj, na lewo. Możesz?
No właśnie.
Czy może tylko przed sobą może postawić.
Ty, może jakoś dziwnie.
Okej, tylko przed sobą. Będzie go przytrzymywał. Ale ty masz trzeci poziom? Ja też mam trzeci poziom? Też mam trzeci poziom, dobra.
Ale ja nie wiem, jak ja to zrobiłem nawet.
Jest bardzo okej. Na razie wszystkie małpki mamy jeszcze ulepszone dzięki temu.
A, bo rozpyla piankę, rozumiem, to jest ta, żeby kamuflowane było widać od razu.
Pieniądze! Pieniądze masz 7000 akurat w tym momencie.
O, super. Wiesz, teoretycznie zapomniałem, że już tam śpielałem.
Dobra. Musimy zrobić więcej małpek, bo póki nie mamy jakichś najlepszych obrażeń, to musimy pójść chociaż w ilość, nie?
Dobra. Dobra.
Tu postawię jeszcze małpę.
Małpeczka, małpeczka, małpeczka zrobi dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dobra, jest. Muszę zobaczyć, jak moje ulepszenia w ogóle na kolejne. 9,5 tysiąca mam 3, mam 2,5.
Myju, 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 myju.
To nie jest zbyt dużo.
Dobra, ja jeszcze raz lecę. 2 i 5 tutaj. O, proszę bardzo. Myjące małpki.
Dałeś, tak?
No. Że jak przejdzie troszeczkę dalej, to one będą widzieć.
Dobra, nice. Dobra, super. Dobra, ja też zrobiłem kolejną. No i mamy tych małpek już trochę. Teraz już tych działek trochę się rozstawia, muszę przyznać.
No, no.
Minimalnie. Jest dobrze, jest fajnie. Pieniądze się zbierają. Wieżyczka... O Jezus, nie chciałem jej stawić. Jakbym ją postawił, byłoby
Wiesz co jest ciężko? Że ja nie uzbieram 14 tysięcy PD. To na podkręcenie. Nie da rady.
Ale ja też mam dużo do uzbierania, zobacz. Ja też mam 9,5 do uzbierania.
No to nie jest 14.
No nie jest, ale dalej, nie?
<laughs> Jest różnica, więc automatycznie.
No mamy 50. rundę, teraz będą w teorii coraz cięższe, nie?
No.
O, pa, i widzisz, widziałeś jak te metalowe zmiotły teraz?
Dobra. Nie.
No właśnie.
Odwróciłem.
No właśnie, to właśnie dobrze, że nie widziałeś.
<laughs> Odwróciłem. <laughs> Odwróciłem wzrok właśnie, o co chodzi.
Dobrze, że nie widziałeś. Zobacz, zobacz, o teraz. A wcześniej Moab tu przeleciał i tu zdążył wrócić po drugim torze.
Tak.
Czyli one chyba tak robią. Raz.
Wiesz co, bo ten pałąk mi tutaj przeszkadza i może dlatego.
<laughs> Możliwe, ale patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, one dużo tych obrocików robią.
O kurde. Ty, jak na egzaminie z WF-u widzę, takie rundy po prostu trzeba było biegać, nie?
Nie no, ale wydaje mi się, że spoko małpa, że małpa, pff, spoko mapa.
O, <laughs> spoko małpka.
Spoko małpa.
<laughs> Małpki są spoko.
Powiem ci tak, moje kosztują 2700. Ja chyba zaoszczędzę i będę w stanie, bo ile ja mam tych małpek? 2, 3, 4, 5, 6.
Potrzebujesz jakiejś, wiesz, małpiej pożyczki szybkiej?
Nie, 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 18 tysięcy potrzebuję uzbierać, ale to tego.
Dobra.
18 tysięcy uzbierać, ale już mam 14, więc zanim dozbieram expa, to będzie akurat dobrze.
Dobra, a mam więcej mapeczek zrobić czy nie? Jak myślisz?
A ile kosztuje twoje ulepszenie?
Teoretycznie mam 18 tysięcy, ale jest problem tego typu.
Uuu, twoje kosztuje 14,5, ty!
No tak. Ty, a kurde, ja nie widziałem tego.
To ty zbieraj pieniądze lepiej.
Nie, to jednak nie chcę nic wydawać, spokojnie.
Tak.
Przeczekam, ale PD się ciężko zbiela u mnie. Wiesz dlaczego?
No ja też, ja mam 8.
Bo twoje małpki zabierają mi expa.
Nieprawda to!
Patera, co tam zrobię? Patrz lewy górny luk mapy, nie?
Co się dzieje?
Pyk, pyk, małpeczka, pyk, dwa, trrr.
O, ale inwestycja!
Let's go! I teraz moje małpki będą expić się. Rozumiesz, o co chodzi?
A, czyli zabierasz moim doświadczenie, tak? Tak mam to rozumieć?
Inwestycja. Ty, ja w ogóle ulepszyłem to już na czwóreczkę. Jak ja to zrobiłem?
Kiedy?
No właśnie, Krystian, kiedy ja mogłem to zrobić?
Co? Co?
No jak? Co jest w ogóle? Wow! <laughs> Ej, ej, tu jakiś glitch się stał, nie?
Okej. <laughs>
Ty, patrz.
Ja nie wiem, czy ty żeś naspamował, kurde.
Przecież mam zablokowane. Podkręcenie 14.
On ma zablokowane to podkręcenie.
No, wy tego nie widzicie, a ja to zrobiłem jakoś.
On ma to zablokowane, ma 35 tysięcy, wydał za... Może tak szybko klikałeś?
No ja szybko kliknąłem to, bardzo szybko klikałem.
No dobra, czekaj, ja mam to poczekaj, ja tego nie mam odblokowanego.
Patrz, ja mam nieodblokowane.
Tego... No dobra, ale patrz. To pierwsze mam, nie?
Nie?
Za 9,5. Czy jestem w stanie tak samo szybko kliknąć? Jak postawię go tu na przykład, czekaj.
Ja nie wiem. Ja powiem tak, nie? Że coś...
Zobacz!
Ewidentnie coś...
Zobacz! Strażnik ekspert.
<laughs> Ty klikałeś tak szybko?
<laughs> Po prostu szybko klikałem, nie?
Ej, ale zaraz sprawdzimy, poczekaj. <laughs> Zaraz zobaczymy, czekaj. Postawię swoją małpkę i co miałem kliknąć, to drugie.
A zobacz, na tych nie mogę, widzisz?
Pa! A, nie, nie weszło, nie weszło, ale pojawiło się przez chwilę.
Bo pieniędzy pewnie nie miałeś, ale zobacz.
O, jakiś zlepałem to.
Zobacz, a tutaj?
No.
No normalnie.
<laughs> Co jest?
Chwila, czy jak zrobię małpkę w tą, to czy będę w stanie popchnąć?
Czy my właśnie coś odkryliśmy, Krystian? Czy mi się wydaje?
Chwila, czekaj, czy jest jeszcze jakieś miejsce pod tego gdzieś? Tu jest jeszcze, czekaj.
Nie.
Czy jestem w stanie zupgrade'ować w tą środkową linię, w tą większy obsługiwany obszar?
<laughs> Nie, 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 ale nie, nie wyszło ci.
Nie, nie, od razu mi dało tego. Ale nie, na drugi weszło.
Ale nie.
A drugiego nie mam. <laughs>
<laughs> Okej.
Ale to jest popsute.
Ale znowu jaki przypadek wyszedł, nie? Co tu się dzieje w ogóle?
Ej, to jest inwestycja, ty. <laughs> Normalnie inwestycja.
Nie, no grubo, grubo poszło, nie?
Dobra, ale i tak muszę to ulepszyć, więc niech będzie.
No.
Ulepszmy i od razu wszystkie małpy dajmy na tego.
Ja teoretycznie nie mogę już nic zrobić, nie? A 14 tysięcy expo.
Dobra, zrobione.
O, teraz mogę wykupić, ale nie wiem, czy jest sens, jak mi to działa.
Boom.
<laughs>
No bo po co?
No.
Pyk, nie no, wydaje mi się, że to ten jeden poziom jest w stanie tylko zrobić, nie?
Nie no, kupię. Nie no, kupię, nie? Bez sensu, wiesz, nie będę później tracić. O.
Bank? Bank, pieniądze chyba. A nie, ty masz.
Nie, u mnie? Nie, no co ty?
Ty masz, ty masz.
Ja zbieram cały czas.
To ja wioskę tu postawię na górze, żeby łapała.
Dobra.
Większy promień, rytm dżungli, blokada wzrostu, radar i kontrwywiad.
No i elegancko.
No i ciekawe, czemu dwa razy kliknął. <laughs>
<laughs> Ty, albo będziesz miał do 4, nie? Piątego nie będziesz miał i ty, a jakby zadziałało to na 160 tysięcy, co robiliśmy ostatnio?
Tak. 160.
162, no.
No, no.
Jakby to weszło, nie? I tak na każdej, ty, na każdej kolcatce, nie?
Zbyt pięknie było. O, tu jeszcze załapało od tej górnej.
Dobra, a nie masz już tyle kasiuli, żeby coś robić, nie? Szkoda.
Proszę, zrobiłem zębatki. Nie stać mnie na nic więcej.
No, no. O kurczę.
Jestem biedny. A nie, zbieram pieniądze, jednak nie stać.
<laughs> No i elegancko.
<laughs> Haha! No dobra, powiem ci tak, ty, biorąc pod uwagę, że w 50. czy 60. rundzie mieliśmy naprawdę bardzo słabo, zobacz, jest 74., mamy tak napchane tych małp, że wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to chyba zrobić.
No. <laughs> Nie no, no spokojnie, to jest tylko już ten.
O, tu małpia wioska jeszcze może pójść ulepszenie, pa 30. Obrona ojczyzny!
Po co? Po co? Było klikać szybko. <laughs>
<laughs> Mogę.
No.
Przepraszam, głupi byłem.
Nie no, a poczekaj, ile masz?
<laughs>
A nie, nie stać się, żeby tak od razu zrobić, nie? 14 tysięcy.
Wydaje mi się, że to przez to, że to tak jakoś zlagowało dziwnie.
<laughs> Może tak. <laughs>
Dobra, lecą czerwone. Lecą zwykłe Moaby.
Ty, czasem dobrze mieć connection słabsze, co?
No, no, no.
To popłaca, to popłaca.
A potem, jak on tam wskoczył na górę na przykład?
No, ale ja takiego zonka złapałem, nie?
Jak?
Ja tak mówię, co jest w ogóle? Ja to jakoś ulepszyłem? Jak?
<laughs>
<laughs> Ale dobrze, no. Na naszą korzyść, nie?
Nie jest źle, nie jest źle.
O, nie wiem, co to robi, ale klikam. Mogę przeczytać.
Musisz wybrać małpkę.
A.
To ulepszenie, to tam masz, mówisz.
No.
To umiejętność namierza inną wieżę, by super doładować jej prędkość tak przez krótki czas.
Aha, no to super.
Czyli możesz przyspieszyć jakiejś małpy obrażenia. Ale powiem ci tak, ogólnie spoko też się wydaje ta wieżyczka.
Jakiś? Stula.
No ta ogólnie jako inżynier.
A no to no teoretycznie.
W sensie, to mi się wydaje, że ta kategoria, nie pamiętam jak się ta kategoria nazywa, to są chyba inne czy coś takiego.
Okej.
To jest tak, bananowiec myślę niedoceniany też częściowo, tak jak my na początku, bo jakiś bananowiec, po co będziemy to stawiać, nie?
<laughs> No.
Potem tak, ta wioska też, a po co będziemy stawiać? A jest w stanie bardzo dużo zmienić, widzimy to, nie?
No, no.
Przyspieszanie prędkości, widzenie tych zakamuflowanych, czy rozwalanie tych metalowych. Fabryka kolców ostatnio pokazała, że zrobiła totalną robotę.
To w ogóle. Nie no. Bardzo OP, ale bardzo drogie jest inwestycja tam strasznie.
Bardzo OP i jeszcze masz małpę inżyniera, nie?
No.
Jeszcze masz małpę inżyniera, który też teraz wychodzi na to, że jest całkiem niezły. Ja jeszcze jakbym gdzieś tu mógł,
Tylko początkowe rundy są bardzo ciężkie tą małpką, nie?
to może zamiast tej tutaj.
Chatkę?
O, nie zmieszczę chyba.
No.
No dobra.
O...
Ostatnia ludka leci chyba w takim razie, mi się wydaje.
Ta, chyba ostatnia rundka, nie jestem w stanie już nic zrobić. A chciałem jeszcze wioskę i ulepszyć ją na to inne.
A, potencjalnie zrobimy.
Ale...
Nie, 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 nie.
Ohoho!
To nic, to nic.
Zero, zero problemiku totalnie. Totalnie zero problemiku. Kliknę jeszcze dalej na chwilę, bo chcę...
Co jest w ogóle? Ty ile przekuć miałeś, a ile ja miałem?
284 tysiące, a ty 60 chyba, ale te...
Jak ja to zrobiłem?
No, właśnie, jak?
No właśnie jak?
To bym chciał. 34 tysiące, strażnik.
34. Dobra, dobra.
Tak, jeszcze jesteśmy, myślę, w stanie to zrobić.
Dobra. No to ja wydaję pieniążki na małpeczki.
Patrz. Usunę te dwie małpy, ale postawię tu wioskę.
No.
O. I zrobię ją w większy promień, rytm dżungli i trening podstawowy.
Nie wyszło mi ulepszenie. <laughs>
Radar mi niepotrzebny, bo już tamta wioska ulepsza realnie.
No tak.
No, więc teraz wszystkie te małpki tu jeszcze w obrębie mają szybszy zasięg przebicia i tak dalej.
Trening podstawowy małpki.
Prędkość ataku i tak dalej, więc no, całkiem fajnie.
Ja nawet nie wiem, co to oznacza trening podstawowy małpki, nie?
No to jest trening podstawowy małpiszonów.
Że na drążku chyba wiszą, ty.
<laughs> Dokładnie tak.
Tylko tyle.
Dobra, lećcie, lećcie, bo ja potrzebuję pieniędzy.
Ty, twoje A, bo tak, no twoje zamrażają niektóre.
Pieniądze? 800 masz, dobra. Ja potrzebuję expa jeszcze, no 6000 i 34 tysiące kasy.
To jest dużo. 34, tak?
Tak.
Ogólnie teoretycznie mogę się z tobą podzielić, bo mi nie jest już potrzebne. Już masz, zobacz. Masz ponad limit już, nie?
To ja kupię jedną małpę tu, ale specjalnie kupię ją tu, żebyśmy mogli zobaczyć, jak ona wygląda.
Dobra. Szybko klikaj. Szybko klikaj. <laughs> Ej, zwolniłeś na samym końcu.
Nie. Zwolniłem,
Zwątpiłeś.
zwątpiłem na sam koniec.
<laughs> Było zawahanie. Ej, ale ja tego nie zrobię, chcę być uczciwy. Tak to wyglądało, no.
Chcę być uczciwy, nie chcę pokazywać swojej złej strony.
Dobra.
<laughs> Jeśli taką oczywiście mam.
<laughs> Okej. No właśnie, no.
<laughs> O, leci. Kolejny.
O, dwa. <laughs> O, no, i zaraz będzie.
No, dwa. Nie no, aż takiej supermocy nie mają.
O.
O, dobra, nieważne. Teraz już trochę były w stanie więcej zrobić.
No, ceramiczne są już nawet zbite, także.
Nice, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. I niebieskie.
Do domu.
Pyk i do widzenia.
Na spokojnie.
Dobra, teraz tylko ten expik. Ile? 25. No, potrzebuję 30.
A ile masz? A, 30 było.
No jeszcze myślę, że w 90.
5000.
rundzie mniej więcej będę mógł jakoś.
No, ale ciężko. Powiem ci, że może być ciężko, nie?
Liczę na to, że nie będzie tak ciężko. Mam kolejne pieniądze, więc w teorii mógłbym kolejną małpę gdzieś postawić.
No ja właśnie stawiam małpeczkę, żeby...
O, tu ją postawię.
Chciałem podstawić, ale 50 poziom kupiłem właśnie. To dobrze.
Dobra, jest postawiona. Kolejna, która robi robotę.
Gdzie tą małpeczkę mogę postawić?
A to trzy lecą teraz. O kurde.
Małpeczka, małpeczka, małpeczka.
Dobra, pozbijają je jeszcze.
Halo, co jest? Czemu nie mogę? No.
Czego nie możesz ulepszać?
No patrz, siamo mi przestawiło gdzie indziej. No ale dobra, scam.
Nie masz pieniędzy pewnie, dlatego nie możesz tak ulepszać, ile byś chciał. O, zobacz, pyk i do widzenia.
Nie, no mogę.
Pieniądze? 2400, jeszcze spoko. Jeszcze spoko. Mógłbym za 5000 to sprzedać, ale to tak naprawdę cały czas generuje fajne pieniądze.
Bez sensu, no bez sensu.
No, no, no.
Byś stracił więcej.
Chyba, że stricte zależy ci... A! Robię tylko 80. rundę, sprzedaję takie coś w ostatniej i inwestuję w coś tam, co mi zostało.
No to wtedy tak.
O, i te sobie zawrócą i szybko zostaną od razu zjechane.
Prrr.
No i proszę bardzo.
I nic się nie dzieje.
I do widzenia.
<laughs>
89. 26, 26 dopiero mam.
Ulepszenia. Uuu.
No, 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 no. To jeszcze potrzebujemy, kurde, ty do 95 może. Dobra, musimy chyba postawić, musimy postawić jeszcze ze 2, 3.
Będzie ciężko. Więcej? Wiesz, co musisz zrobić, żeby ci lepiej, szybciej eks leciał? Postaw małpkę inżynierka u góry, po lewej stronie u góry, jak dasz radę go...
O!
Ej, oj, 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 może być.
Dobra, większy promień, rytm dżungli, trening podstawowy, blokada wzrostu i radar. Niech będzie. Ja zainwestowałem już trochę. Jeszcze postawię tu małpę zaraz obok.
Ja małpkę nie mogę tam ulepszyć.
Przejdą, przodą, dobra, jest. Przechodzą, pyk, pyk, pyk. Dobra, jest. Zrobiłem, niech będzie. Bardzo ładnie wszystko poszło, super.
No, moje się ekspią u góry. Jak będziesz potrzebował pieniążków, to mów, bo na spokojnie je znajdę.
A, widzisz? Patrz, zablokowało się, nie chciało się postawić kolejnego.
<laughs> No, nie było tego mikrolagu, wiesz?
Kurde, nie chciało.
Ty, możemy zrobić tak, nie?
Nie było, nie było.
Jak będziesz chciał klikać, to ja polecę szybko do kontaktu, odłączę, podłączę.
<laughs>
<laughs> I zobaczymy, czy zadziała.
Od razu prąd wyłącz cały. <laughs>
No. Nie no, chyba mi się wydaje, że trafię które, nie?
Któreś może.
Najgorzej powiem upsi w razie co, nie?
27. No, 96, nawet 97 runda dopiero będę miał expa na to.
No.
A ty jak tam blisko już jesteś, widzę, do pożyczki.
Ogólnie masz tą bananową pożyczkę, czy nie?
Nie.
Nie masz tego?
Nie. Nie kupowałem.
No właśnie się zastanawiam, czy mam brać.
Znaczy, chyba odblokowałem. Nie, nie odblokowałem. Zarabia góry pieniędzy na każdej rundzie i daje kupcom plus 10 do zarobku. Wezmę. A, mogę oba. No to odblokuję. I tak odblokowuję wszystko, że... O kurde, zobacz, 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 co się dzieje na ekranie.
Dobra. No widzę, widzę.
Ej, ty miałeś te doładowanie, doładuj te małpki niektóre, żeby szybciej strzelały.
No. Super doładowanie. Wszystkie, wszystkie.
Bo ja nie mam żadnych tutaj tych, żadnych innych ulepszeń, nie?
Dobra, już aktywowałem to.
Dobra, nice. To powinniśmy troszkę szybciej sobie z nimi poradzić.
Ale chyba szybciej strzelają małpki, co?
Szybciej strzelają, no, no, no.
No i super.
I teraz jeszcze, o proszę bardzo, dolecą te balony. Nie, na spokojnie, na spokojnie. W pierwszej turze ich nie rozwalam, ale dobrą mapę mają pod to.
No.
Nie przychodzą na raz, tylko wracają przy nich dwa albo trzy razy nawet.
Ja chyba nie kliknąłem przyspieszenia.
Czemu nie?
Nie wiem. <laughs> <laughs> Tak wygląda, że chyba jednak tego nie zrobiłem, nie?
Aha. Okej. Dobra, 700 expa, o kurde.
O nie, o nie, o nie. O, lo, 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 lo. Wiesz co? Mayday, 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 przechodzą, przechodzą, przechodzą.
Czas.
Slow motion, dobra.
Pum. Pum.
Mhm.
Pum. Pum. Mina. Pum.
W banku pożyczkę mogę wziąć jakąś szybszą, czy nie?
Pum. O kurde, nie mogę już tego, nie mogę już puszczać.
Ja mam ostatnie dwie małpki na ostatniej linii obrony, nie? O nie, przeszły.
Przeszły. O nie!
Nie ma opcji takiej.
Na sam <laughs> Milion przekuć. <laughs>
Grubo.
Wytworzonej gotówki 45 tysięcy. Czyli te banany, które ostatnio zrobiłem i ulepszyłem, też dawały sporo, bo też sporo byliśmy w stanie zrobić, nie?
Właśnie, właśnie.
Ale no cóż, myślę, że i tak całkiem fajnie poszło, że ja w jedną taktykę, ty w drugą taktykę.
No.
No i cóż, no, tutaj pewnie ilość małpek, przez to, że chcieliśmy zaoszczędzić, żeby mieć jedną lepszą.
No dokładnie.
Ale co poradzić, tak czasami się zdarza. Dziękujemy serdecznie, napiszcie, jaką kolejną mamy oczywiście zagrać. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Siema.